Bienvenue Tomek.
Tomasz Rusin Rusinek!
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony dziennikarz Łączy Nas Futbol Belmondo. Jest dzisiaj ze mną trener Sportingu Lębork oraz dyrektor sportowy Sportingu.
Jean-Claude Clermont,
Michał Szymański, witam.
No dobra, no to zaczynamy. Jakie emocje towarzyszyły podczas podpisywania tak ważnego transferu dla Sportingu?
e, Griezmann, Lacazette, Pogba, N'Golo Kanté, Nzonzi,
Bardzo się cieszę z przejścia tak znanego zawodnika do naszego klubu.
e, Gignac, Loic Perrin, Thomas Lemar, Laurent Koscielny,
Ufam, że stanie się on ważnym elementem zespołu.
No to kibice mogą być zadowoleni z takiego posunięcia klubu.
e, Payet, Giroud, Koscielny, Peugeot, Mercedes,
Stawiamy sobie bardzo wysokie cele na ten sezon. W tej lidze nie ma już słabych drużyn.
e, l'équipe Real Madrid.
Oprócz Przegoń Mosty.
Dziękuję, to był właśnie trener.
Merci, merci.
Dyrektor sportowy Michał Szymański, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dla większości mieszkańców Lęborka Sporting jest naprawdę ważny, mają go w sercu. Co tak naprawdę dla ciebie znaczy Sporting?
Sporting znaczy dla mnie naprawdę wiele. Od najmłodszych lat marzyłem o grze w tym wspaniałym klubie, z wieloletnią tradycją oraz ogromną ilością trofeów.
A jak skomentujesz wyciek informacji na temat tego transferu?
Dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach.
To jeszcze może ostatnie pytanie. Kiedy będziemy mogli zobaczyć ciebie w akcji na boisku?
Chciałem jak najszybciej wbiec w barwach Sportingu Lębork na boisko, aby wesprzeć swój, swój, swój zespół w walce o trofea.
Dziękuję, to był Tomasz Rusinek, mówił Belmondo. Marcin Wójcik, kapitan Sportingu, specjalnie dla Łączy Nas Futbol. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jak drużyna zareagowała na wieści o tak znakomitym zawodniku w ich barwach?
Wierzymy, że Tomek będzie świetnym wzmocnieniem dla naszego zespołu. Jest pełen pasji, zaangażowania na dobro drużyny. Wszyscy w szatni od razu go polubili i przyjęli z otwartymi ramionami.
Czy ten transfer jest odpowiedzią na dość niezadowalające wyniki druży- Sportingu w tym sezonie?
Wiadomo, świeża krew w zespole jest bardzo ważna.
Daje nowe nadzieje na przyszłość. Skupiamy się na wygraniu ligi, startuje też Puchar Lęborka, także mierzymy w najwyższe cele. Najlepiej oba.
Życzę, żeby się to Sportingowi przytrafiło, żeby zdobyło mistrzostwo oraz puchar. No czego chcieć więcej, żeby Tomek okazał, że jest warty swoich pieniędzy. Dziękuję.
Dokładnie, dziękuję.
Prosimy o zabranie głosu teraz prezesa fanklubu Sportingu Lębork Piotra B.
Yy, No siema, ogólnie to śmierć frajerom i wszystkim wrogom Sportinga.
Czy liczą się dla was jeszcze wyniki?
Czasem tam sprawdzimy to i owo, ale naszymi najważniejszymi celami jest teraz y, Lęborska Liga Fanklubów.
Czy jest kosa z policją?
Zawsze i wszędzie.
To był Piotr B. Dziękuję.